Dzień dobry. Dzisiaj w Totalnej Biologii Bez Granic zajmiemy się naczynia limfatyczne. Jest to nowa mezoderma, konflikt obniżenia poczucia własnej wartości o łagodnym nasileniu i jednocześnie niepokój. Należy zbadać, czy w życiu klienta są sytuacje, w których czuje się jak tchórz. Naczyniak. Niezłośliwy guz wywodzący się z komórek śródbłonka wyściełającego naczynia krwionośne pojawia się zwykle w pierwszych tygodniach po narodzeniu i najczęściej znika przed ukończeniem 10 roku życia. Jest to największy rodzaj nowotworu u niemowląt, znaczy najczęstszy. Do zbadania, czy matka straciła kogoś w projekcie celu, wolałbym należeć do innego klanu, innej rodziny, adopcja, psychiczne cierpienie matki z powodu jakiejś części ciała jej dziecka. I kiedyś miałam panią, która miała naczyniaka na palcu i w projekcie celu była taka historia, że mama jechała do szpitala, gdzie mamę nie przyjęli i tam ten lekarz powiedział, że przyszła za późno i obarczył ją śmiercią dziecka w jej brzuchu i karetką wieziono ją do innego miasta i to trwało godzinę czy półtorej, gdzie ta kobieta obwiniała się za śmierć swojego dziecka. I ta jej córka, która do mnie przyszła, całe życie miała pretensje do swojej matki, czyli jakby ten konflikt z tej karetki, co mama przeżywała, zaprogramował ją. Nadciśnienie. Męski konflikt związany z odległym terytorium, które musimy porzucić lub oddać, ale nie potrafimy się z tym pogodzić. Jestem bezsilny, muszę mocniej naciskać, jeśli ma mi się udać. I teraz jest tak, że na nadciśnienie bardzo dobra jest jemioła, nalewka z jemioły. Nadciśnienie tętnicze jest to konflikt związany z płynami, dotyka kłębuszka nerwowego i przyczynia się do wzrostu ciśnienia tętniczego. Konflikt związany z płynami w połączeniu z konfliktem niesprawiedliwości. Przeżyłem zawód miłosny, więc zamknę swoje serce, otoczę się skorupą. Nigdy już nikogo nie pokocham, to zbyt bolesne. Takie zdanie przekładają się na takie oto postępowanie. Aby już więcej nie cierpieć, zamykam się na miłość. Tym jest właśnie nadciśnienie. Ktoś, kto przychodzi po śmierci nowonarodzonego braciszka lub siostrzyczki, to w danym momencie jest to kryzys. Ciśnienie skurczowe, systoliczne, związane z elementem męskim. Chcę wszystko mieć, chcę panować nad swoimi sprawami. Podwyższenie tej wartości sugeruje jakieś męskie zachowanie związane z konfliktem terytorialnym w domu, w rodzinie, w klanie. Ciśnienie rozkurczowe Diastoliczne. Chcę ponownego połączenia matki i ojca. Chcę rozmawiać. Jeśli ta wartość idzie w górę, powinniśmy zwrócić uwagę na historię rodziny i znaleźć powód, dla którego klient próbował połączyć matkę i ojca, zasadę żeńską i męską. Nadgarstek. W przypadku nadgarstka najczęstszy jest brak zaufania, paranoja lub konflikt odnoszący się do wypowiadanych słów. Konflikt obniżenia poczucia własnej wartości dotyczący negowania własnych odczuć. Konflikt obniżenia poczucia własnej wartości w związku ze zręcznością, zdolnościami manualnymi. Konflikt pośredników, związkowców, sekretarek. Zawsze jestem między dyrektorem a pracownikami. Negocjuję tę umowę z szefem, podczas gdy inni pracownicy nieustannie skarżą się na skuteczność moich działań, twierdząc, że jestem po stronie przełożonego. Konflikt bycia odsuniętym na bok lub odsuwania kogoś na bok. Czuję się źle, ponieważ musiałem zwolnić tego pracownika. Moi przyjaciele nie chcą mnie w swoim zespole. Na przykład osoba, która czuje się niezdarą, ma dwie lewe ręce, nie może wykonywać prac domowych tak dobrze jak kiedyś. Kobieta jest w ciąży ze swoją córeczką. W tamtym czasie pracuje jako zarządca budynku mieszkalnego, zajmuje się mieszkańcami i ich skargami. Musi w związku z tym ciągle walczyć z firmą, która jest właścicielem budynku. Nie znosi roli pośrednika. Z tego powodu jej córka aż do 60 roku życia cierpi na nadwrażliwość nadgarstków. Gdy jednak uświadamia sobie konflikt matki pochodzący z okresu ciąży, ból znika. Nadgarstek, zespół cieśni nadgarstka. Powstaje w wyniku długotrwałego ucisku na nerw pośrodkowy w nadgarstku. Objawia się bólem, mrowieniem i drętwieniem, najczęściej w kciuku, palcu wskazującym, środkowym i połowie palca serdecznego. Konflikt konieczności odrzucenia kogoś należącego do klanu, skutkujący obniżeniem poczucia własnej wartości. Konflikt pośredniczenia, konieczności pełnienia roli łącznika pomiędzy dwiema stronami, rodzicem a dzieckiem, pracownikiem a szefem. Konflikt związany z niezdolnością do utrzymania więzi między dwoma osobami. Stłumienie słowa jestem wściekły, że nie powiedziałem tego, co chciałem, nie mogę przeciwstawić się czyimś słowom. Nadgarstek, złamanie. 13-letni chłopiec ma talent do komputerów. Rodzice opłacają mu kurs szybkiego pisania, który bardzo stresuje syna. Aby rozwiązać konflikt, chłopiec nieumyślnie łamie oba nadgarstki. Gdy zrozumie konflikt związany z szybkim i dokładnym wykonywaniem określonych gestów, pozbędzie się ryzyka powikłań czy obniżenia sprawności.
Nadmierna ruchliwość. Niemowlę. Od narodzin córki nikt w domu nie może spać. Matka i dziecko są wycieńczone, ponieważ nie spały już od dawna. Niedługo przed narodzinami dziewczynki przyjaciółka matki z dzieciństwa urodziła martwe dziecko. Po tym wydarzeniu matka uświadomiła sobie, że jej dziecko także może umrzeć. Dziecko w macicy musiało więc ciągle się poruszać, aby uspokoić matkę, gdy przyszło na świat. Również musiało wciąż się ruszać, aby matka była zadowolona. Gdy tylko rodzice przypomnieli sobie tę historię, pozwolili córce spać i wszystko wróciło do normy. Czyli to jest to ADHD. Dziecko pokazuje, że żyje. I w takich sytuacjach trzeba po prostu mocno to powiedzieć. Nie można tak byle jak powiedzieć bez emocji, bo to też na mózg dziecka nie zadziała. Musimy pamiętać, że do 10 roku życia mówimy do zdjęcia, mówimy do kogoś innego, że dziecko słyszy lub jak dziecko śpi. Nie mówimy prosto w oczy, ponieważ podwzgórze nie ma ochrony i jej mózg czuje się zagrożony i odrzuci tą informację. Nadmierna ruchliwość u dzieci. Przypadki. Przez ostatnie 2 miesiące ciąży matka musi leżeć ze względu na zagrożenie życia dziecka. Jest to dla niej źródłem ciągłych zmartwień. Jest spokojna tylko wtedy, gdy poczuje jak ruch w swoim łonie. Jakiś ruch w swoim łonie. Dziecko otrzymuje więc program. Aby uspokoić matkę, muszę ciągle się ruszać. Zobacz, mamusiu, jaki jestem żywy. Dziecko każdego wieczoru, gdy matka kładzie się zmęczona, chłopiec podchodzi i szturcha ją. Nie udało jej się donosić poprzedniej ciąży. Dziecko zmarło w 8 miesiącu. Gdy była w ciąży z tym chłopcem, co wieczór naciskała więc pięścią na brzuch, żeby zmusić go do ruchu. Teraz syn robi to samo dla matki, upewnia się, że odpoczywa, a nie umarła. Inny przypadek, nie potrafi chłopiec, niespokojny w domu i w szkole, nie potrafi usiedzieć na miejscu, ciągle się rusza. W nocy nie chce leżeć w łóżku, budzi się, płacze, rodzice muszą zabierać go do siebie. W projekcie celu około 6 miesiąca ciąży dziecko zaczęło się poruszać, po czym nagle przestało. Matka popędziła więc do lekarza, który zlecił badanie. Na szczęście okazało się, że dziecko żyje i się rusza. W późniejszym okresie ciąży życie dziecka było zagrożone, więc matka musiała pozostawać w łóżku. Bardzo jej to nie odpowiadało, ale nie powiedziała ani słowa. Chłopiec wykonuje program, ciągle się ruszając i płacząc, ponieważ jego matka nie wyraziła swojego sprzeciwu wobec leżenia w łóżku. Nadwaga.
Jest to konflikt opuszczenia doświadczany w sposób męski. Jest to konflikt walki. Nie mogę uciec, ponieważ muszę stawić czoła przeciwnikowi, muszę ochronić matkę przed ojcem. Na przykład kurczak, który stroszy swoje pióra, chęć przepędzenia potencjalnego drapieżnika lub obawa przed nim. Nadwaga postrzegana jako powiększenie własnej przestrzeni w domu. Wreszcie stałem się w domu osobą nadrzędną. Narkolepsja. Przewlekłe zaburzenie snu, w którym występuje nadmierna senność w ciągu dnia, wyczerpanie i napady snu w nieodpowiednim czasie i miejscu, np. w szkole czy w pracy. Narkoleptycy często mają problemy ze snem w nocy i odbiegający od norm rytm czuwania, dlatego często ich choroba mylona jest z bezsennością. Konflikt konieczności spania w atmosferze wielkiego zagrożenia. Dla niektórych zwierząt udawanie martwego w obecności drapieżnika to jedyna dostępna strategia przetrwania. Narkotyki. Znaczenie symboliczne. Chcę powrócić do tego, co było kiedyś, gdy nie było problemów, gdy byłem młody, naiwny, bezpieczny. Gdy używamy substancji odurzających, również leków, tytoniu, piwa, w każdym miejscu, którego dotyczy jakiś konflikt, powstaje DHS. Dirk Hamer Stress. Znaczenia niezmienniki biologiczne są różne dla różnych substancji, ale punkty uderzenia takie same. Po wprowadzeniu do krwiobiegu większość narkotyków przedostaje się do mózgu, by wpłynąć na umysł zażywającego poprzez wytworzenie w obu półkulach mózgowych sytuacji przypominającej aktywny konflikt, tak jak dzieje się to podczas delirium zespołu majaczeniowego. Obecność narkotyków w organizmie, niezależnie od ich rodzaju, jest istotna dlatego, że powoduje odurzenie, które prowadzi do psychozy. Otruwanie tworzy kolejny stres DHS, Dirk Hamer Stress, z ogniskiem Hamera umiejscowionym w mózgu. Dotknięty obszar przestaje wykonywać swoje podstawowe funkcje. Jest to taki sam proces, jak ma miejsce pod wpływem narkotyku, a więc również odstawienie przyczynia się do powstania konstelacji schizofrenicznej. W fazie leczenia następuje kryzys epileptoidalny, ponownie wywołujący psychozę, pogorszenie stanu. W końcu sytuacja staje się bardzo ciężka, ponieważ uzależniony, na zmianę biorąc i odstawiając narkotyki, wpada w błędne koło i pozostaje w stanie permanentnej psychozy. Jedyną przyczyną tego stanu są narkotyki. Zrozumienie tej zależności przez chorego jest bardzo istotne dla wyzdrowienia.
Możliwe znaczenia. Marihuana wiąże się z konfliktem tożsamości. Kim jestem? Kto jest moim ojcem? Co działo się w projekcie celu między mamą i tatą? Jak tata przyjął wiadomość o ciąży? Haszysz wiąże się z wojną i zabijaniem. Kokaina wiąże się z kimś, kogo najbardziej nie znosimy. Metamfetamina może wiązać się z tragedią w historii rodziny spowodowaną powolnością. Na przykład matka otarła się o śmierć, ponieważ poród przebiegł niewystarczająco szybko. Narządy krwiotwórcze, patologie. Obniżenie wartości w związku z klanem przekłada się na choroby narządów krwiotwórczych, czyli wytwarzających składniki krwi, takie jak białe lub czerwone krwinki. Naskórek, ektoderma kontrolowana przez korę mózgową. Fundamentalny konflikt oddzielenia, istotna utrata kontaktu powoduje mikroowrzodzenia w aktywnej fazie konfliktu. Każda choroba skórna wiąże się z innymi konkretnymi konfliktami. Nerczycowy zespół immunoglobina M. Choroba ta charakteryzuje się występowaniem w moczu nadmiernej ilości białka pochodzącego z surowicy krwi. Jest to konflikt przemijania ludzkiego życia, konflikt uchodźców, konflikt zniszczenia. Nerki. Nerki to konflikt związany z płynami, bardzo często wiąże się z ojcem, z dynamiką przodków. Żal, że zmarnowaliśmy młodość dla kogoś lub czegoś, co nie było tego warte. Życie jest zbyt ciężkie, zbyt długie, co to za życie. Poczucie, że nie potrafimy stawić czoła życiu takiemu, jakie jest, lub wtedy, gdy pojawiają się problemy. Nie mogę tak dalej, już mnie to nie obchodzi. Nerki, kamienie nerkowe, konflikt walki o życie. Pozwala zatrzymać większą ilość wody. Jest to endoderma, konflikt niemożności oznakowania swojego terytorium, wyznaczania swoich granic. Ktoś zajął moje terytorium, ektoderma. Konflikt pozbawienia własności. Pewna kobieta poddała się operacji plastycznej twarzy. Jej siostra bliźniaczka przeżywa wstrząs, nie poznaje swojej siostry, czuje się, jakby straciła korzenie. Konflikt pozbawienia własności powoduje chorobę nerek, ból, gorączkę, obecność krwi w moczu. Bardzo dobrze nam się żyje z dala od mojej matki, która jest dominująca i apodyktyczna. Jednak nasza sytuacja życiowa zmieniła się i mama chce I mama, chcąc pomóc, przeprowadza się do sąsiedniego domu. Au, kamienie nerkowe, nie chcę jej na naszym terytorium. I bardzo dobre na kamienie nerkowe to są obierki z ziemniaków, jak się gotuje, oraz koniak wypity i potańcówka, lub też piwo i potańcówka. One też bardzo dobrze działają na kamienie nerkowe. Nerki, kanaliki zbiorcze. Endoderma, konflikt dotyczący walki o życie w kontekście utraty wszystkiego, konflikt uchodźców, ofiar kataklizmów, imigrantów, ludzi osamotnionych w wyniku ataku bombowego, wojny, nie mam już nikogo. Konflikt związany ze stawianiem czoła pustce, gdy znikną wszystkie punkty odniesienia. Konflikt gwałtownego zderzenia z pustką rodzinną, społeczną i nagłej utraty reputacji. Walka o życie jest zbyt trudna, życie jest za ciężkie, unicestwienie, wszystko się wali. Ziemia usuwa mi się spod nóg. Poważny konflikt pozbawienia własności, który można wyrazić słowami. Wszystko leci w dół, pada, wali się, dosłownie lub przenośni. Utrata środków do życia, nie mamy już nic, wykorzenienie, poczucie opuszczenia. Gdy znajdziemy się na pustyni, nasze ciało przełącza się w stan anurii. Anuria to dosłownie nieoddawanie moczu. W praktyce definiuje się ją jako oddawanie mniej niż 50 ml moczu dziennie. To zauważalne zmniejszenie ilości oddawania moczu ma na celu powstrzymanie utraty wody i w efekcie zapewnienie sobie przetrwania. Kanaliki zbiorcze nerek blokują się, by zapobiec utracie wody w sytuacjach zagrożenia życia, czyli gdy przywiązanie do kęsa, czyli wody, jest częścią konfliktu walki o życie, gdy jesteśmy jak ryba bez wody. W przypadku porzucenia fala niesie z powrotem wszystkich, tylko nie mnie. Nerki, miąższ, nowa mezoderma. Konflikt odpływu i jednocześnie płynu. Kluczowym elementem jest płyn, także płynność finansowa. Dowolny konflikt w miejscu, gdzie obecne są płyny związane ze śniegiem, lodem, utonięciem, płynnym srebrem, perfuzją, alkoholem, moczem, dializą, mlekiem, olejem, benzyną. Oprócz krwi, wtedy konflikt związany jest z płynami krwi lub śledziony. Konflikt strachu wywołany przez płyn, lawina, tonięcie, lęk przed jakimkolwiek płynem, czuję się zniszczony na moim terytorium, walka o życie, uchodźcy. Na przykład pielęgniarka, która kiedyś zapomniała podać pacjentowi jakieś krople, musi być dializowana. Kobieta, która znalazła swoją siostrę utopioną w studni. Mężczyzna, który chcąc pochwalić się synem, pojechał odwiedzić swojego ojca i odkrył, że ten jest alkoholikiem. Pewien mleczarz stracił panowanie nad swoją furgonetką i miał wypadek. Całe mleko wylało się na ziemię. Po 3 miesiącach zachorował na nowotwór nerki, ponieważ jego szef codziennie mu to wypominał.
Mężczyzna doświadczający konfliktu z wodą, po tym jak ledwie uniknął utonięcia przez kilka miesięcy, ma związane z tym koszmary. Postanawia już nigdy nie wejść do wody. Miąższ jego nerek obumiera, aż w końcu wszystkie tkanki są wyczerpane i nie mogą pełnić swojej funkcji. Ma to na celu oszczędność wody, wydalanie jak najmniejszej ilości, ponieważ w naturze jedynym konfliktem związanym z wodą to brak wody. W efekcie zdrowienia mężczyzna jedzie z córką nad morze, pojawiają się torbiele w nerkach, zapewniając lepsze funkcjonowanie płynów niż zwykle. Nerki, miedniczka nerwowa. Ektoderma. Poważny konflikt związany ze znakowaniem terytorium i jego intelektualnymi granicami na poziomie myśli. Konflikt znakowania terytorium oddalonego w czasie lub przestrzeni. Konflikt znakowania terytorium, jego granic, obszaru wewnętrznego, zasięgania własnej opinii. Jeśli nerka zostanie usunięta bez rozwiązania konfliktu leżącego u źródła problemu, choroba może rozwinąć się w drugiej nerce. Na przykład pewien mężczyzna bierze ślub, jego żona jest bardzo dominująca i wkrótce po wprowadzeniu się do męża przejmuje panowanie w mieszkaniu. On nie może znieść jej władzy, ale nic nie mówi. 2 lata później małżonkowie rozwodzą się, a u mężczyzny pojawia się rak miedniczek nerkowych. Nerki, nowotwór nerek, przerzuty do płuc. Osoba, która w przeszłości tonęła, ledwo uchodząc życiem, ma zakodowaną w umyśle wizję wody wypełniającej płuca. Musi więc wytworzyć odpowiednie komórki, które usuną wodę. Jedynymi komórkami spełniającymi taką funkcję są komórki nerkowe. Mózg tworzy więc przerzuty, które wędrują do płuc. Na dzisiaj żegnam Państwa, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia niebawem.